Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Dzisiaj polatamy sobie łapiątką, pojeździmy T-34, wersja 57, czyli naprawdę bardzo dobry czołg. Jest to taki skok mniej więcej jak z F1 w niemieckich czołgach do F2, czyli dostajemy to samo, tyle że z bardzo dobrym działem, wręcz rewelacyjnym. I tutaj jest identycznie, to jest taka sama T-34 jak poprzedniczka z 42 roku, tyle że dostaje po prostu rewelacyjne działo i zaczyna wymiatać. Jeśli chodzi o zniszczenie tego czołgu, jest równie proste jak każdego innego T-34, którym dotąd graliśmy. Wszystko tutaj wchodzi i wybucha w przód, jeśli tylko jest jakiś porządny pocisk w nas skierowany, tam nie ma żadnego problemu w zniszczeniu nas. Ale na szczęście możemy odpowiedzieć tym samym. Jest to stokowa maszyna, tak więc no nie pokażę jeszcze wszystkiego, na co ją stać. Niemniej już teraz z tej podstawowej amunicji można sobie rozwalać jak się chce. I to jest fajne. Jest tylko problem z Tigerami od przodu, nie przebija się ich za bardzo. Mówię oczywiście o pancerzu przednim, bo wieżę już jako tako wchodzi, ale też jest jeszcze trochę problemu. No, przydałaby się ta potężniejsza amunicja. Niemniej prędzej czy później się ją odblokuje i będzie można śmiało naparzać. Idziemy tutaj na górkę, spróbujemy zniszczyć właśnie tego pana. O, tutaj kurczę, panów jest sporo. Bardzo sporo. O, strach tam jechać. Spróbujemy tak boczkiem, boczkiem, boczkiem. Zobaczcie, jaki porządny wygar. Dobra, kolesia nie ma. Jest drugi. Aj, ciutkę. Za nisko, jak szybko popiernicza.
Aj, on jest znacznie dalej. Dobra. Spróbujemy w tego się wstrzelić. O, ładnie się wstrzeliliśmy od razu. O, wreszcie dostał. O, potwajczony. Bardzo miło. Żegnam. Widzicie, działko bardzo dobre. Bardzo celne. O, tutaj mamy groźny czołg. Aj. Ten pan stoi, ale jego trafić to nie stoi, jedzie. Będzie bardzo ciężko. Ale jakoś się udało. Ma nas zobaczył. Ach, nie będziemy już tak tam walić. Kiedy tutaj mamy czołgi tak blisko. Dobra, zdjęło go. O, ktoś tu został. Tu jest jeszcze czołg. To jest dobra mapa na natłuczenie całej masy punktów, kasy. Chyba nie ma lepszej mapy. Po prostu jest tu masa rzeczy do zniszczenia, pomijając przeciwników. Jak widzicie, ten czołg się na to do tego celu doskonale nadaje.
Bardzo intuicyjne działko, praktycznie w ciemno się namierza. No i wygar po prostu przedni. O, chyba było ciut za wysoko. O właśnie, dowódca, czy trzeba jeszcze troszkę zmniejszyć? Aj, twardziel wytrzymał to. Widzę, że ktoś nas tam objeżdża z boku, ale czekajcie, zerkniemy. Czy tych panów widać? Ciężko stwierdzić. O, tego było widać. <laughs> O, F2 to ten czołg jest groźny, to go tutaj nie chcemy. Dobra. <laughs> To lewa flanka czysta. Czyścimy dalej prawą. O, tutaj jeszcze jest F2. Te drzewko nam tu nie pomaga. Dobra. Ulala, to będzie long range shot. Gdzie poleciał? O, proszę. Teraz powinno być gitas. Nie, jeszcze. O, idealnie. <laughs> Jak widzicie, strzela się z tego bardzo przyjemnie. Bardzo przyjemnie. Przypominam, stokowy czołg. Okej, następny. O, weszło, ale nie czysto. Ciutkę za nisko. Dobra. Spójrzcie też, jak ładnie ten czołg przeładowuje. Jest to naprawdę wspaniała maszynka do mielenia mięsa. O matko, tutaj to jakiś, no ale trafiłem. Ale no ciężko, ciężko tutaj coś przymierzyć w takim gąszczu, tylko walimy na kierunek. My tu gadu gadu, a tu ktoś stoi i to groźny ktoś. O, tylko stoi za górką. O, wyjeżdża? Ciężko powiedzieć, ich tam łapie.
No tak czai się. Czai się, może nam jakiś kolega, drugi? O, straszy nas. O, tu jest ładny czołg do rozwalenia. Ajajaj. Strasznie szybko pomyka. Tutaj poczekajmy na niego. Tam jest górka, szkoda strzału. Chłopaki się strasznie pochowali. Dobra, spróbujemy tego. No on nas zniszczy ten na tej górce. Coś czuję, że wyjedzie w odpowiednim momencie i zrobi porządek niestety. O rany, jak ten koleś się... Ale dostał, dobra. Szybciej, szybciej, bo jeszcze tą Elkę musimy... Ach, zmienił pozycję. Dobra, elegancko poszła. A ten pan włączył gaz do dechy i teraz będzie trudnym celem. Ciut za... Widzicie, pociski są bardzo szybkie i nie trzeba takiej sporej korekty robić. No dawaj, dawaj, teraz... Właśnie. Teraz już było dobrze. Jeszcze ciutko. O, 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 o. Idealnie. Jakiś samolot nad nami chyba latał, coś próbował zrobić. A, tam na górze są chłopaki. Dziwne, że się nam nie wyświetlają. Chyba za tą górką ciągle stoją. Niech sobie stoją, jak tam 9, 15 czołgów zniszczonych, 5400 punktów. Może być, może być, nie najgorzej jak na razie. Ale może jeszcze się uda coś uszczknąć więcej. Udało się. Dobra, czy ten pan w końcu wyjedzie, no. Czekamy na niego, czekamy i nic. Pojedźmy. Tam ich jest dwóch. Jeden jest tutaj chyba gdzieś w rowie. A przynajmniej był jakiś. O, dobra. Tu mamy kogoś, ładnie się wysunął. F2. A, i lufa działa świetnie, świetnie. A, jeszcze nam się odgryzł. Dobra, działowy. Działowy nas interesuje jak najbardziej. Aj. Ajajaj, się schował. Tam jest ich... O, jest ich troszkę.
Oj, ten jest daleko. Mnie zmyliło już tyle tych celów tam jest. Gdzie jest ten, co tutaj był blisko? Tutaj. Widać go tylko kawalątek. Zaraz musimy tu wyjechać. Szybko, szybko. No nie, nie uszkodziło. No, tu go ładnie uszkodziło. O, ten pan, świetnie, świetnie go widać. Aj. Już, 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 już. Poczekaj, mój drogi, już strzelam. Dziękuję. Jeszcze ten pan. To się nazywa maszynka do mielenia mięsa. Ładnie, już nic nam nie zrobi. Szybciej, szybciej. Aj, za wysoko. Dobra, zdmuchnięty. Ktoś miał, ktoś miał. O kurczę. To ciężki cel. Aj, <laughs> no wreszcie polegliśmy, no ale tyle co się udało rozwalić, to mówiąc szczerze, tak łatwo nie jest osiągalne zazwyczaj. I w dodatku jeśli mamy słabe działo, to prawie w ogóle. Zobaczmy, ile my w ogóle natłukliśmy, bo tutaj już raczej nie dojadę do walki. Tylko sobie popowiadamy. 19 czołgów, moi mili. I 3 asysty, 6600 punktów. No, to jest ładny wynik, jak na stokowy czołg. Myślę, że bardzo dobry i myślę, że ten wynik powie wam wszystko na temat tego czołgu. Nazwiemy go czołgiem miazga. To tyle, jeśli ktoś mówił, że Rosjanie mają słabe czołgi. Pamiętajcie, nie słuchajcie takich ludzi, tak samo jak ktoś mówi, że Niemcy mają słabe czołgi. To jest wszystko takie czcze gadanie. Są po prostu czołgi lepsze i gorsze, no tak jak w życiu, żadna nowość. Nie jest też powiedziane, że ten czołg za jakiś czas nie dostanie jakiegoś nerfa <laughs> albo buffa. Różnie to bywa, czasem się nawet bufuje takie super czołgi. Dlatego na tą chwilę, jak dla mnie, jak już mówiłem na samym początku, po pierwszej bitwie już wiem, jeśli oczywiście trochę pojeżdżę, na co będzie stać daną maszynkę. I tak jak mówiłem, to jest mniej więcej taki skok jak między F1 a F2, czyli jak będziecie mieli ten czołg, będziecie bacić, tak jak widzieliście tutaj już pokazuję na załączonym obrazku.
Jest potencjał. Oczywiście pamiętajcie, że nie jesteście czołgiem pancernym. Jak was będę ostro strzelać, to znikniecie tak samo jak ja zniknąłem. Tylko no, zaleta tak samo F2, jak i tego czołgu jest to, że tutaj bardzo często się bierze czołgi na strzał, dwa strzały i jest pozamiatane. Dlatego jeśli ktoś no, widzi ten czołg, to po pierwsze już mu się ręce pocą, a po drugie ten czołg bardzo szybko przeładowuje i dzięki temu nawet jak pójdziecie na wymianę i nie zginiecie od razu, a sami kogoś nie zniszczycie, to jest duża szansa na to, że po prostu pierwsi oddacie strzał i tyle. Dobra, rzuciło. No jak już widzicie, stokowy nie będzie. Weźmiemy sobie najpierw podstawowe pierdoły. Jakby ktoś nam tutaj... O, i tyle. I już dalej znowu sobie wynajdujemy. Okidoki. Dobra, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że bitwa się wam podobała. Trzymajcie się. Cześć!